Ustaw nogi szeroko, palce na zewnątrz, pięty do środka. Ugnij nogi w kolanach, schodź biodrami nisko i wdech, doprostuj nogi, opuść ręce. Wydech, ugnij nogi, opuść biodra i wdech do góry. Wydech na dół, wdech, wyprostuj nogi. Wydech, zostań w dole, oddychaj i pulsacyjnie schodź w dół. Opuszczaj biodra coraz niżej. Spróbuj utrzymać równowagę i odłóż dłonie na uda. Teraz z wydechem raz jedno ramię do środka i do góry. Wydech drugie, wdech do góry i zmiana. Z wydechami opuszczaj ramię do środka maty. Stań w centrum, doprostuj nogi, opuść dłonie pod barki. Dłonie mogą zostać pod barkami, a jeżeli możesz przejść dalej, to przesuń dłonie w linii ze stopami. Czubek głowy do maty. Z kolejnym wdechem odepchnij się od rąk, popatrz do przodu. Wydech, dłonie na biodra, wdech, unieś się do góry, wydech, zostań. Wdech, rozciągnij ręce na boki, wydech, zapleć palce dłoni za biodrami. Wdech, odsuń dłonie od bioder i wydech, skłoń czubek głowy w stronę maty, ręce za głowę. Z wydechami pogłębiaj pozycję, przenoś ręce coraz bardziej za głowę. Wdech, unieś się do góry, wydech, rozpleć dłonie na biodra. Troszeczkę zmniejsz rozkrok i przenieś ciężar ciała na lewą nogę. Odepchnij się i prawa. I przenosimy ciężar ciała raz jedna, raz druga noga. Możesz sobie pomóc, odpychając się od dłoni. W trudniejszym wariancie połącz dłonie na mostku. I przenosimy ciężar ciała. Obie stopy są na macie. Mocne nogi, pośladki, proste plecy, tułów lekko pochylony do przodu. Teraz zatrzymaj się na prawej nodze, palce lewej stopy uniesione. Przenieś dłonie do środka maty. Pozwól, żeby wyprostowana noga się rozciągnęła.
I teraz prawa ręka zostaje na macie, lewa do tyłu. Wdech, otwórz klatkę piersiową, lewa ręka do tyłu i wydech wraca. I ostatni wdech, otwórz, wydech, wróć. Zmień stronę. Przenieś najpierw dłonie do środka maty, palce nogi wyprostowane i uniesione w stronę sufitu. I teraz wdech, prawa ręka do góry, wydech wraca. Wdech do tyłu, do góry, wydech wraca. I ostatni, otwórz klatkę piersiową i wydech, wróć. Odepchnij się od rąk. Przejdź do skłonu, unieś się do góry. Zbliżaj pięty, palce do siebie, stopy troszeczkę szerzej niż biodra, palce stóp na zewnątrz. Wdech, unieś ręce i wydech, opuszczaj biodra. Wydech na dół, wdech, unosisz się do góry. Wydech, przysiad do końca i wdech do góry. Jeżeli trudno oprzeć ci pięty, możesz podłożyć coś, zwinięty koc albo matę. Synchronizuj ruch z oddechem, połącz dłonie na mostku i delikatnie rozpychaj łokciami nogi na boki, otwieraj biodra. Teraz odłóż lewą rękę na matę, prawa do tyłu. Wdech otwierasz i wydech wracasz dłonią. I teraz spróbuj przenieść obie dłonie do tyłu i chwycić się za plecami. Opleć lewą nogę. Wróć do centrum, połącz wnętrza dłoni i druga strona. Wdech, unoś rękę, przenoś do tyłu, wydech, wracaj. I za ostatnim razem otwórz maksymalnie klatkę piersiową, przenieś ręce do tyłu, spróbuj się chwycić. Jeżeli trudno chwycić za dłonie, złap swoją koszulkę i wróć, malasana, połącz wnętrza dłoni na wysokości klatki piersiowej. Usiądź, odpocznij. Dziękuję Ci za tę praktykę.